Witam Was bardzo gorąco po bardzo długiej przerwie. Wiele czynników złożyło się na tę ciszę i jak zapewne wiecie, nie tylko tutaj, bo i na moich kursach też od dłuższego czasu panuje posłucha. Jednak udało się poogarniać nieco spraw, które miały wpływ na te przestoje. Zajęło mi to więcej czasu, niż bym chciał, ale powoli wracamy do systematyczności. Głównie za waszą sprawą, bo ciągle mnie poganialiście, jesteście mega niecierpliwi i wciąż chcecie więcej. Ale to dobrze, bo dzięki temu i ja jestem w stanie bardziej się zmobilizować. Z rozkminkami dodatkowo miałem inny problem, o którym już kiedyś wspominałem. Ten demon do mnie wraca co jakiś czas. A mianowicie często mam z tyłu głowy takie paskudne podszepty mówiące mi coś w stylu: a kimże ty, Kriss, jesteś, żebyś innym miał mówić, co powinni robić i myśleć. Nie jesteś wielkim, wspaniałym człowiekiem, są lepsi. Nie zarabiasz najwięcej na świecie, są bogatsi. Nie posiadasz wyjątkowych talentów, są ludzie, którzy swoimi zdolnościami zmietliby cię pod dywan. I sami dobrze wiecie, jak to jest, kiedy te głosy tak mówią i mówią, to z czasem zastanawiamy się, czy może faktycznie mają ciut racji. I choć wiem, jak to działa, zdarza się, że ja ulegam. Na szczęście mam was. Od momentu, gdy nie pojawiają się rozkminki, dostaję systematycznie od was wiadomości o tym, jak bardzo wam one pomagają. Przyznaję, że czasem to dla mnie trochę dziwne. Siedzę tutaj przed mikrofonem i gadam na jakiś temat, a potem okazuje się, że właśnie ktoś miał z tym konkretny problem. Nie miał bladego pojęcia, jak sobie poradzić, co dalej, a ode mnie usłyszał jakieś zdanie i świat nagle zmienił mu się na różowy. I zdałem sobie sprawę, że okej, może nie jestem najlepszy, może nie mam pierdylion wad i spraw, które muszę w sobie przepracować, ale okazuje się, że są osoby, które, jak same mi pisały, chciałyby być na moim poziomie, na moim miejscu, mieć spojrzenie na sprawy takie, jak ja mam. Są jakby w swoim mindsecie nieco niżej i czasem uda mi się tym osobom pomóc wskoczyć na wyższy stopień. Owszem, nie jestem jeszcze tam, gdzie chciałbym być, ale jest mnóstwo osób, które chciałyby być na moim miejscu i dlatego wracamy do rozkminek, do mojego gadania, które będziecie mogli usłyszeć w poniedziałki o 7 rano. Może dzięki temu kilka osób będzie miało lepszy, łatwiejszy tydzień. Pomyślałem sobie również, że warto by było zmienić nieco formę tych nagrań, aby to nie był tylko podcast do posłuchania, ale skoro jest to kanał o rysowaniu, to niech osoby, które uczą się rysować, też mają z tego jakąś korzyść. Dlatego w trakcie mojego gadania będę starał się rysować lub pokazywać Wam różne rzeczy związane z tematem rozkminki, jeśli taka będzie potrzeba. Czasem będą to jakieś luźne szkice, czasem może coś bardziej konkretnego, ale zamierzenie jest takie, by nie był to tylko głos. Ci, którzy chcą jedynie posłuchać, mogą słuchać tak jak do tej pory, ale ci, którzy chcą popatrzeć, jak rysuję, będą mogli skorzystać i może coś podpatrzeć.
Chciałem jeszcze dziś powiedzieć kilka słów o tym, jakie tematy pojawią się w rozkminkach. Otóż jak część z Was zapewne wie, w marcu we Wrocławiu odbył się pierwszy zjazd kursantów i sympatyków Rysuj z Krissem. Dla niewtajemniczonych jest to kurs rysunku online z ogromną, wspaniałą społecznością. Link do kursu znajdziecie w opisie filmu. Podczas tego zjazdu niestety czas nas bardzo gonił, ale udało mi się porozmawiać z kilkoma osobami na temat problemów, z jakimi się borykają. Obserwowałem innych, zadając pytania i zwracając uwagę na ich odpowiedzi, a jeszcze inni pisali do mnie prywatne wiadomości zaraz po zjeździe. I okazuje się, że jedną z najczęściej pojawiających się trudności jest ogarnianie takich spraw jak pewność siebie i zdecydowane działanie. Wiele osób nie wie, jak ruszyć z miejsca, boi się opinii innych, paraliżuje ich strach przed porażką, a czasem zwyczajnie nie mają pojęcia, co i jak mogą zrobić, aby coś osiągnąć. Frustrują się, bo widzą, że ich życie stoi w miejscu, choć oni sami chcieliby spełniać się, realizować marzenia. Z czasem zaczynają wierzyć, że to niemożliwe, że tylko nieliczni są w stanie osiągać sukcesy i po prostu poddają się. Statystyki są nieubłagane. Tylko 10% ludzi jest w stanie podjąć działania w celu realizacji tychże marzeń, a tylko 5% faktycznie coś osiąga. To są fakty. Ale dzieje się tak nie dlatego, że tylko wybrańcy mogą wieść fascynujące życie pełne sukcesów, bogactwa czy ogólnie pojmowanego życiowego szczęścia, ale dlatego, że większość nie zdaje sobie sprawy, że też może. A nawet jeśli zdają sobie sprawę, to nie potrafią tego zrobić. I to nie dlatego, że nie mają koniecznego talentu, ale dlatego, że zostali od dziecka zaprogramowani na zwyczajność. Nie mam na myśli tutaj żadnych teorii spiskowych, nie zrozumcie mnie źle, ale faktem jest, że z pokolenia na pokolenie przejmujemy pewne przekonania, w które bez zastanowienia wierzymy. Widzimy, że ludzie naokoło nas, nasza rodzina, przyjaciele, dalsi znajomi wiodą zwyczajne życie pełne problemów i kodujemy sobie, że jest to normalne. A chciałbym wam zwrócić uwagę na coś, co nam umyka. Popatrzcie na małe dzieci, takie kilkuletnie brzdące, które nie poszły jeszcze do szkoły, które nie potrafią jeszcze czytać i pisać, które nie oglądają wiadomości i nie znają żadnych systemów politycznych, ekonomicznych czy edukacyjnych. Gdy takie dziecko w coś się bawi, to traktuje to śmiertelnie poważnie. Jeśli bawi się w strażaka, to jest tym strażakiem i w swojej głowie gasi autentyczne pożary. Jest superbohaterem. Gdy bawi się w wyścigi samochodowe, jest najlepszym kierowcą na świecie. Nie ma opcji, by w swojej wyobraźni dojechało na metę drugie.
Zawsze jest najlepsze. Gdy bawi się w dom i gotuje obiad, zawsze robi coś pysznego, a gdy podaje ci plastikową filiżankę z fikcyjną kawą, każe ci mówić pycha. Spróbuj takiemu dziecku powiedzieć, że zrobiło ci paskudną lurę. Spróbujcie powiedzieć małej dziewczynce, która bawi się w księżniczkę, że nie może być księżniczką, bo nie jest szlachetnie urodzona, że może co najwyżej zostać damą dworu. Będziecie mieli przechlapane. Dzieci zawsze są najlepsze na świecie, dopóki nie pójdą do przedszkola i nie zaczną uczyć się, że mają być skromne, ciche i pozwolić kolegom wygrywać. Przypomnijcie sobie własne zabawy z dzieciństwa. Czy komuś z was zdarzyło się budować coś z klocków i powiedzieć: pewnie i tak mi nie wyjdzie? Nie. Choćby z klocków powstawało coś kompletnie beznadziejnego, to dla nas to była najlepsza wieża na świecie. Najwspanialszy zamek. A co się stało, gdy ktoś zburzył naszą budowlę? Dostał klockiem w głowę. Dzieci, które nie zostały jeszcze skażone tak zwanym wychowaniem, nigdy nie przegrywają. Wszystko, co robią, robią, bo wierzą bez najmniejszych wątpliwości, że im się uda. Widzieliście kiedyś dziecko, które miało zacząć uczyć się chodzić, ale stwierdziło, że nie ma sensu, że co będzie, jeśli się nie uda? No właśnie. A czy widzieliście dziecko, które powiedziało, no dobra, może Kacperkowi się fartnęło, ale ja nie mam talentu do chodzenia. Okej, może powiecie, że przecież do chodzenia nie trzeba mieć talentu. Mamy to zapisane w genach. Bycie artystą, twórcą, to już wymaga talentu. No to przypomnijcie sobie, jak narysowaliście laurkę dla mamy. Była najwspanialszym dziełem na świecie. Leonardo mógłby się chować pod dywan. Nawet jeśli mama wyglądała na laurce jak ludzik z kasztanów, to była najpiękniejsza. Spróbujcie takie dziecko przekonać, że jest inaczej. Co się z nami stało? I od razu uprzedzam odpowiedzi: nie, to nie realia, to nie świat, to nie rzeczywistość. To my sami pozwoliliśmy, by w naszych głowach pojawił się wirus. Pozwoliliśmy zainstalować sobie Matrixa w mózgu. A ponieważ wszystkim zainstalowali, to z czasem uznaliśmy to za normę. A ludzi, którzy coś osiągnęli, nazywamy wybrańcami. Chciałbym w tych rozkminkach, jak Morfeusz, dać wam tabletkę, która pozwoli przejrzeć na oczy i odkryć na nowo prawdę o sobie. To nie jest łatwe. To wręcz bolesne i bardzo ciężka praca. Dlatego większość ludzi pozostaje w tym Matrixie, w tak zwanej normalnej rzeczywistości, bo instalowanie innych przekonań wymaga wysiłku. Łatwiej jest im powtarzać to, co mówi większość, bo to nie boli, bo to wygodne i wszyscy uznają cię za normalnego gościa.
Jeśli powiesz ludziom, że chcesz zostać kimś wyjątkowym, znanym twórcą, najlepszym na świecie piłkarzem, multimilionerem, to szykuj się na potężne lanie mentalne. Z czasem, po którymś uderzeniu, zaczynamy sądzić, że oni chyba jednak mają rację. W tych rozkminkach chciałbym podjąć właśnie te tematy i pokazać wam, że nie mają racji. Że jeśli chcesz zostać tą księżniczką i wierzysz w to z dziecięcą pewnością, to będziesz tą cholerną księżniczką, choćby nie wiem co. Po naszym zjeździe we Wrocławiu widzę, że ludzie mają z tym okropny problem. Chcieliby, ale nie potrafią. Boją się, nie wiedzą jak. Pisaliście do mnie o tym tyle razy, że gdybym nie był tu, gdzie jestem i gdybym nie doświadczył niesamowitych rzeczy w swoim życiu, to może bym sam uwierzył w to, że się nie da. Jest to tak ogromny problem, że skoro tworzę szkolenia, kursy online, to postanowiłem stworzyć szkolenie właśnie na ten temat. Dla osób, które mają dość tej szarej normalności, życia poniżej możliwości, byle jakości, a za to chcą wreszcie ruszyć do przodu. Tak naprawdę ruszyć. Zobaczyć świat z punktu widzenia tych, którzy coś osiągnęli, zrozumieć, jak się osiąga i iść po swoje, nie przejmując się tym, co gadają przeciętniacy. Przygotowując się do dzisiejszej rozkminki, przyszedł mi do głowy właśnie pomysł, by zrobić szkolenie krok po kroku, zmieniające myślenie z normalnego, które utrzymuje ludzi na poziomie przeciętności, na takie, które pozwala osiągać rzeczy dla większości nieosiągalne. Wiele razy słyszałem od Was, że lubicie moje kursy, ponieważ są przystępne, zrozumiałe, że podobno tłumaczę wszystko jak chłop krowie w rowie. I taki kurs zrobię, który łopatologicznie wytłumaczy, dlaczego jedni osiągają sukcesy, a inni nie mogą się za nic zabrać. Dlaczego mała część społeczeństwa wiedzie ekscytujące życie, a większość tkwi w szarej codzienności. Dlaczego jedni harują na dwóch etatach i nie mogą sobie pozwolić na zatankowanie do pełna swojej starej Corsy, a inni wyjeżdżają codziennie setki kilometrów w swoim Porsche. Pokażę Wam, skąd biorą się te różnice i co najlepsze, jak zmienić swoją sytuację, która często wydaje się beznadziejna, na taką, która będzie nie do uwierzenia. Ale ostrzegam, to nie będą słodkie opowiastki i zabawa w księżniczkę. To będzie ostra jazda bez hamulców. Czy każdy da radę? Pewnie nie. Gdyby każdy dawał radę, to na świecie byliby tylko milionerzy, tylko wspaniali ludzie i każdy by był znany i ceniony. Ale przynajmniej nikt mi nie powie, że nie wie jak. Kochani, to będzie zapewne wielogodzinne szkolenie wideo, bo będę chciał pokazać tam jak najwięcej się da. Więc Pracy przy tym projekcie będzie sporo, zatem bardzo tani to on nie będzie, ale wiem, że nie każdy będzie mógł sobie pozwolić na zakup tego szkolenia, bo większość osób jednak boryka się z finansowymi problemami. Dlatego dla tych, którzy bardzo chcą i są zdeterminowani, by podjąć wysiłek i podziałać w swoim życiu, robię przedsprzedaż. Kurs dopiero powstanie i będzie dostępny 1 lipca, tak na wakacje, żeby każdy mógł na spokojnie te tematy przetrawić w swojej głowie, przepracować, ale już dziś możecie zaklepać sobie dostęp do tego szkolenia za pół ceny. Zresztą nie muszę pewnie tego tłumaczyć, bo na kilku kursach już robiłem przedsprzedaże i wiem, że lubicie takie akcje. Mnóstwo osób z tej opcji korzystało wcześniej. Zatem zostawiam Wam link do przedsprzedaży szkolenia w opisie tego filmu i startujemy z pracą nad własnym życiem od pierwszego dnia wakacji. A ja Wam jeszcze tylko na koniec dzisiejszych moich wynurzeń chcę powiedzieć, abyście pamiętali, że każda z Was może być księżniczką, nawet jeśli dziś uważasz to za nierealne. Każdy z nas może być numerem jeden w sporcie, biznesie, czy nawet w rysowaniu, śpiewaniu, tańcu, czy w czym tam jeszcze Wam się marzy. Tak naprawdę wystarczy w to uwierzyć i zacząć się bawić.